Najmilsi, starszych, którzy są wśród was, proszę ja, również starszy, a przy tym świadek Chrystusowych cierpień oraz uczestnik tej chwały, która ma się objawić. Paście stado Boże, które jest przy was, strzegąc go nie pod przymusem, ale z własnej woli, po Bożemu, nie ze względu na brudny zysk, ale z oddaniem. I nie jak ci, którzy ciemiężą wspólnoty, ale jako żywe przykłady dla stada. Kiedy zaś objawi się najwyższy pasterz, otrzymacie niewiędnący wieniec chwały. Święty Piotr mówi tutaj nie tylko do wszystkich, którzy są starszymi, czyli kapłanami, nie tylko do tych, którzy stoją na czele Kościoła, ale także do każdego, kto stoi na czele jakiejkolwiek wspólnoty, zwłaszcza takiej, która ma być świadectwem wiary w Jezusa Chrystusa. Zwykle, kiedy patrzymy na ten fragment, no to podkreślamy to, że to ma być szczerze, nie ze względu na zysk, nie być utrudzeniem dla wspólnoty, ale dawać samemu przykład. A dzisiaj skupmy się szczególnie, w jaki sposób święty Piotr chce, abyśmy ten przykład dawali. I widzimy tutaj takie te dwa pierwsze określenia, które znajdują się zaraz na samym początku. Mianowicie święty Piotr daje przykład przez to, że jest świadkiem Chrystusowych cierpień oraz uczestnikiem chwały, który ma się objawić. Święty Piotr, kiedy przeżywa jakiekolwiek trudności w swoim życiu, jakiekolwiek cierpienia, niedomagania, to zawsze widzi, że to Chrystus w nim cierpi i w ten sposób jest świadkiem Chrystusowych cierpień. Ale kiedy tak z Chrystusem przeżywa te cierpienia, to widzi, że ludzie otaczają go chwałą, że cieszą się. Święty Piotrze, przyjdź, pamiętamy z dziejów apostolskich, jak wchodził do miejscowości, to ludzie kładli swoich chorych, ażeby cień przechodzącego Piotra mógł na nich paść i wszyscy zostali uzdrowieni. I mówi święty Piotr, to jest chwała, która ma się objawić. To jest chwała Chrystusa, którą dla nas przygotował. I tutaj już widać pewne elementy tej chwały. Cała pełnia zaś będzie w niebie. Żyjmy już tutaj na ziemi, tak jak święty Piotr, widząc Chrystusa w naszych cierpieniach i Jego chwałę w naszej chwale. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.